Czasem, a może coraz częściej, dopada nas bezradność, szara sfera między nadzieją a rozpaczą, owoc braku siły, orientacji, jakieś oryginalne, pierwotne doświadczenie bez sensu czy przeczucie, próg przeczucia doświadczenie bez sensu, doświadczenie czegoś dojmującego, osamatniającego. Początkowo próbujemy tę bezradność jakoś zweryfikować, zneutralizować. Tak też można by zinterpretować kolejne słowa z księgi Hioba. Elifaz próbuje Hioba pocieszyć, wytłumaczyć mu to, co się stało. Wołaj, czy ktoś ci odpowie, do kogo ze świętych się zwrócisz. Oto jeden ze sposobów doświadczania bezradności. Zawiesza się kontakt z innymi, nie chce się, nie wierzy się, że można jakoś się porozumieć. Zawiesza się modlitwa, jakoś rozpływa, rozpuszcza. Coraz trudniej myśleć. Rozumowanie pozostaje na jakimś elementarnym poziomie odruchowym. Dostrzegamy elementarne fakty, najczęściej te negatywne, które czujemy, że nas osaczają. Wobec tego narasta poczucie winy, beznadziejności, nierozsądnych zabija smutek, a gniew uśmierca niemądrych. I właśnie tak w chwili bezradności się czujemy, przyjmujemy tą negatywną, zniechęcającą opinię o nas, bo coś zaczyna się walić. I czujemy też, że jesteśmy ofiarami jakiegoś wielkiego działania sprawiedliwości. Nie możemy przed nim uciec. Czujemy się tacy mali wobec tego, co się wydarza z zewnątrz, co gdzieś jest ukartowane, przygotowane. Bezwiednie albo właśnie z bezradności, tak osobiście przeżywanej, wkraczamy na drogę nieubłagalnej dynamiki sprawiedliwości, która niesie raczej tylko frustrację, bo jesteśmy winni my, jesteśmy słusznie skazani, potępieni, nie mamy siły na zastanowienie się na jakieś przeciwdziałanie. Patrzyłem, jak głupiec zapuszczał korzenie, a przekląłem jego siedzibę. Od jego synów dalekie ocalenie. Uciśnieni w bramie są bezobrońcy, ich żniwo zjada głodny. Lub do kryjówek zanosi, chciwi bogactwa ich pragną. Oto zestawienie sytuacji właśnie, sytuacji klęski, takiego niszczenia w sumie z jednej strony sprawiedliwego, ale z drugiej widzimy ludzie w tych sytuacjach się znajdujący, stają się niczym, zostają zniszczeni przez ten mechanizm jakiejś ślepej sprawiedliwości. I dostrzegamy w ten sposób także nieubłagane, okrutne mechanizmy relacji międzyludzkich. Bezradność bierze się właśnie z tego braku zrozumienia wsparcia. Człowiek nie ma się gdzie zwrócić, do kogo zwrócić, nie ma się gdzie oprzeć. Stąd przyznaje, że cóż, nie da rady i siła wyższa, jakaś potężniejsza moc jednak napędza ten świat i musimy się jej poddać, zanim nas ona zmiażdży. Oto samonapędzający się już pomału patologiczny mechanizm zniszczenia, czy niszczenia się, czy poddawaniu się zniszczeniu, wymierzania sobie nawzajem sprawiedliwości. I wydaje się, że los człowieka jest najsmutniejszy ze wszystkich. Nie widzimy żadnej pozytywnej możliwości. Wszak boleść nie z roli wyszła, nie z ziemi cierpienie wyrosło, mówi Elifaz dalej. To człowiek się rodzi na cierpienie, jak iskra, by unieść się w górę. Jakże przejmujące słowa o mocnym zabarwieniu egzystencjalnym. Człowiek rodzi się na cierpienie, jak iskra, by unieść się w górę. To nie tylko chodzi o jakieś przeznaczenie, o ulotność ludzkiego życia, ale też pewien absurd. Życie, które nie daje radości, które jest udręką. Cierpienie zdaje się być wobec tego przeznaczeniem człowieka, a bezradność najbardziej naturalną, by nie rzec najlepszą opcją życiową, wszystkie inne byłyby tylko złudzeniem. Ta bezradność jest smakiem kruchości ludzkiego życia i też barwą ludzkiej kondycji, zawieszeniem między rozpaczą a traconą nadzieją, lub raczej nadzieją, o którą jeszcze się walczy, ale ona ucieka, więc pozostaje niewystarczalność naszej fizyczności, naszego ciała, symbolizowane przez niewystarczalność ziemi. Nawet jeżeli wydaje się, że na ziemi możemy się oprzeć, to i tak nawet to oparcie okazuje się złudne. Przewracamy się, padamy, potem zostajemy zakopani w tej ziemi. Bezradność, cóż może jeszcze uczynić? Ma być preludiem do wycofania, do klęski, ale może też po omacku Tak niemalże nieśmiało jakoś trochę się tak krygując, kokietując, szukać może bliskości, szukać Pana Jezusa, usiadłszy u Jego stóp, a raczej może bardziej padając przed Nim na twarz. W tej bezradności, w tej takiej też prawie że rozpaczy, może jednak poczuć się ośmielona niespodziewanie Jego smutkiem, Jego łzami, Jego, Pana Jezusa, samotnością, byciem niezrozumiałym, odrzuconym. Słowa, które przyszło do swojej własności, a swojego nie przyjęli. Oto wobec tego, oto rzec można nowe oblicze bezradności staje się nawierzchnią drogi, którą kroczymy, drogi trudów, z jej konkretnością, z konkretnością tych trudów, bólu, który przynosi bezradność jako wytchnienie, jako grudka milczenia w starciach z przeciwnikami, na wzór Pana Jezusa. Bezradność jako chwila, kiedy można wziąć oddech, choćby niewielki, w której można zatrzymać się przed podjęciem na nowo drogi, która zdaje się prowadzić tylko do śmierci, ale jednak tak naprawdę, chociaż sobie z tego często nie zdajemy sprawy, droga ta być musi chwalebną drogą ku zwycięstwu nad śmiercią, ku zmartwychwstaniu, ku wiekuistej chwale.